Serdecznie witam na kanale matspot. W tym odcinku będziemy mówić o okręgu wpisanym w trójkąt, czyli to będzie taka sytuacja. Mamy trójkąt i mamy okrąg wpisany w ten trójkąt. Trójkąt jest opisany na okręgu. No i jeżeli mamy sam tylko trójkąt i chcemy narysować taki okrąg wpisany w ten trójkąt, to musimy znaleźć środek okręgu wpisanego w trójkąt, a jest to punkt przecięcia się dwusiecznych kątów tego trójkąta. Czyli musimy sobie znaleźć dwusieczne kątów tego trójkąta. Jeżeli weźmiemy ten kąt u góry i chcemy mieć dwusieczną tego kąta u góry, to rysujemy taką linię, która dzieli nam ten kąt na połowy. I jeżeli narysujemy takie dwusieczne z każdego kąta, z tego kąta i z tego kąta narysujemy dwusieczne, to te dwusieczne widzimy, że one nam się przecinają tutaj w jednym punkcie, w tym punkcie. I to jest środek naszego okręgu wpisanego w trójkąt. Całkiem, żeby mieć narysowany taki okrąg, to potrzebny nam jest jeszcze promień. Promień możemy narysować tutaj w dół, do tego boku na dole. Promień może być tutaj, promień może być też tutaj. Te promienie muszą tutaj iść pod kątem prostym, ponieważ tutaj mamy tak naprawdę styczne do okręgu. Każdy bok tego trójkąta, on jest styczny do tego okręgu, a jak mamy styczną, to styczna jest prostopadła do promienia poprowadzonego w punkcie styczności, czyli do tego promienia. Tutaj kąt prosty zawsze musi być. Warto wspomnieć o takiej jednej własności. Jeśli weźmiemy sobie fragment tego rysunku, ten kawałek, przeniesiemy go sobie tutaj na bok, to jeżeli mamy taką sytuację jak tutaj, to ten okrąg, on jest styczny do tej linii i jest też styczny do tej linii. Wtedy jest tak, jeżeli tutaj dalibyśmy sobie literę A, tutaj literę B, a tutaj literę C, to jest taka własność, że odcinek AB, on jest równy odcinkowi AC. To wynika na przykład z tego, że te dwa trójkąty, ten trójkąt tutaj na dole i ten trójkąt tutaj u góry, to są trójkąty przystające. To wynika z cechy przystawania kąt, bok, kąt, bo tutaj mamy tak, tu mamy kąt prosty w jednym trójkącie, mamy kąt prosty w drugim trójkącie. No i jeszcze wiadomo, że ten kąt jest taki sam jak ten kąt, ponieważ ta linia to jest dwusieczna kąta, więc te połówki one są tutaj równe. Ten kąt jest równy temu kątowi, ten kąt jest równy temu kątowi, więc wtedy też ten trzeci kąt na pewno będzie taki sam jak ten trzeci kąt w tym drugim trójkącie. No i mamy tutaj wszystkie kąty takie same w obu trójkątach i mamy też boki takie same, no bo na przykład promienie są takie same. Ten promień i ten promień są takie same, czyli mamy bok, do tego boku jest przyklejony kąt prosty i taki kąt, a do tego promienia tutaj też jest przyklejony kąt prosty i taki sam kąt. Zatem z cechy kąt, bok, kąt te trójkąty są przystające, a z tego nam wynika, że ten odcinek na dole AC, on jest taki sam jak odcinek BC. To jest dość istotna własność, będziemy ją w zadaniach wykorzystywali.
Chwilę też musimy pomówić o trójkącie równobocznym. Jeżeli mamy trójkąt równoboczny i chcemy wpisać w niego okrąg, to ten okrąg wpisany w trójkąt równoboczny, jego promień będziemy musieli sobie jakoś tam umieć obliczyć. Ale najpierw tak, potrzebny będzie wzór na pole trójkąta równobocznego, wzór na wysokość trójkąta równobocznego. No i jest też tak, że te dwie wysokości, które jednocześnie są fragmentami dwusiecznych w trójkącie równobocznym, tak jest, te wysokości w trójkącie one się dzielą w stosunku 1 do 2, a to znaczy, że ten odcinek, on jest dwa razy większy niż ten odcinek. Czyli jeśli tutaj jest x, to ta górna część to będą 2x. I z tego też wyniknie nam, że ten odcinek, który jest tutaj, a jest to promień tego okręgu wpisanego, to ten promień to będzie 1/3 wysokości trójkąta równobocznego. 1/3 wysokości, a wysokość mamy wzór na tą wysokość. Wzór na wysokość to jest to, czyli to będzie 1/3 razy a pierwiastków z 3 przez 2. No i tutaj jak sobie pomnożymy na dole trójkę z dwójką, dostajemy 6, a u góry dostajemy a pierwiastków z 3. No i stąd dostajemy właśnie taki wzór, że ten promień okręgu wpisanego w trójkąt równoboczny to jest r równa się a pierwiastków z 3 przez 6. Można sobie ten wzór zapamiętać, to jest dość wygodne, jak się wzór zapamięta, a jak się nie pamięta tego wzoru, to zawsze można to przeliczyć sobie, że r to jest 1/3 wysokości. Dokładamy ten wzór i dostajemy to samo co tutaj. W zadaniu pierwszym w podpunkcie A musimy obliczyć pole koła wpisanego w trójkąt równoboczny o boku A równa się 12. Czyli sytuację mamy taką, jest trójkąt równoboczny o boku 12, a chcemy obliczyć pole tego koła wpisanego. Skorzystamy z tego wzoru, że R to się równa a pierwiastków z 3 przez 6. No i jeśli w miejsce tej litery A w to miejsce wstawimy dwunastkę, bo to jest A, to dostaniemy 12 pierwiastków z 3 przez 6, a po skróceniu dwunastki i szóstki dostajemy, że to jest 2 pierwiastki z 3. To jest promień tego okręgu wpisanego, to jest ten odcinek. Możemy w takim razie liczyć już pole koła wpisanego. Wzór na pole koła to jest pi r kwadrat. Tutaj zamiast tego r wstawiamy to, co policzyliśmy tutaj. Będzie pi razy i w nawiasie to 2 pierwiastki z 3 podniesione do kwadratu. Ten kwadrat musi nam zadziałać na dwójkę, 2 do kwadratu to będzie 4, a kwadrat jak zadziała na pierwiastek, pierwiastek z 3 podniesiony do kwadratu daje nam trójkę. My te liczby ze sobą musimy wymnożyć. 4 razy 3 to będzie 12, 12 pi. To jest wynik do naszego przykładu A. W podpunkcie B musimy obliczyć pole trójkąta równobocznego opisanego na kole o polu P równa się 16pi. Czyli mamy trójkąt równoboczny, mamy koło wpisane w ten trójkąt i my wiemy, że pole tego koła jest równe 16pi.
To wiemy, ale znamy też wzór na pole koła. Wzór na pole koła to jest pi r kwadrat. I jak sobie teraz te dwie rzeczy ze sobą połączymy, czyli na przykład tutaj w miejsce tej litery P wstawimy to, co mamy tutaj u góry, czyli całe to 16pi. Wstawiam to w miejsce tej litery P i dostaję, że 16pi to się równa właśnie pi r kwadrat. Pozbędę się tego pi, podzielę sobie wszystko przez pi. Pi będzie tutaj na dole i pi będzie tutaj na dole, po to to pi się pojawia, żeby nam się to wyskracało. Zostanie nam, że 16 to się równa r do kwadratu. Wystarczy to spierwiastkować i dostajemy, że r to będzie pierwiastek z 16, a to jest 4. Czyli już wiadomo, że ten promień jest równy 4. A żeby obliczyć pole trójkąta równobocznego, to musimy mieć bok tego trójkąta, bo wzór to jest a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. Ja chcę obliczyć to a. Mogę to zrobić z tego wzoru r równa się a pierwiastków z 3 przez 6. No bo wiem już, że r jest równe 4, więc tutaj zamiast tego r wstawię tą czwórkę. I będzie tak, że 4 będzie się równało temu. Teraz pomnożę sobie wszystko przez tą szóstkę, którą mam na dole, bo nie chcę mieć ułamka. Mnożę razy 6 tutaj i mnożę razy 6 tutaj. 6 razy 4 to jest 24. A tutaj szóstka z szóstką mi się skracają i zostaje tylko a pierwiastków z 3. Dążę do tego, żeby mieć obliczone a, więc jeszcze muszę podzielić to przez pierwiastek z 3. Tutaj na dole pierwiastek z 3 i tutaj na dole pierwiastek z 3. Tutaj pierwiastki się skracają, czyli wyjdzie, że a będzie się równało 24 przez pierwiastek z 3, czyli to, co jest tutaj. Ale ja nie chcę mieć niewymierności w mianowniku, więc pomnożę sobie na dole razy pierwiastek z 3 i u góry tak samo wtedy muszę pomnożyć razy pierwiastek z 3. Dostaję wtedy tak, u góry 24 pierwiastki z 3, a na dole z tych dwóch pierwiastków po pomnożeniu dostaję liczbę 3. Jeżeli sobie skrócę 24 i 3, to tutaj dostanę jedynkę, a u góry dostanę ósemkę. Zatem a jest równe 8 pierwiastków z 3. Mam już bok trójkąta, wiadomo, że to jest 8 pierwiastków z 3. No to mogę teraz do tego wzoru wstawiać. W miejsce tego a wstawiam to, co obliczyłem. Będzie tak, w nawiasie 8 pierwiastków z 3, to podnoszę do kwadratu i mnożę jeszcze razy ten pierwiastek z 3. Na dole jest czwórka. Teraz podnoszę do potęgi. Do kwadratu muszę podnieść ósemkę. Ósemka podniesiona do kwadratu to jest 64. Pierwiastek z 3 podniesiony do kwadratu to jest 3. No i ten pierwiastek z 3 muszę tutaj przepisać. A czwórka jest na dole. Dalej to będzie tak, ta czwórka i ta 64, one mi się skrócą przez 4, z czwórki zostanie 1, a 64 podzielone przez 4 to jest 16. Czyli mam u góry 16 razy 3, 16 razy 3 to jest 48, pierwiastek z 3 przepisuję, a na dole kreski ułamkowej już nie potrzebuję pisać, więc to jest wynik. To jest pole tego trójkąta opisanego na tym okręgu.
W zadaniu drugim będzie mowa o trójkątach prostokątnych. Mamy tak, oblicz obwód koła wpisanego w trójkąt prostokątny o przyprostokątnych 9 i 12. Czyli sytuacja jest taka, że jest trójkąt prostokątny, tutaj jest kąt prosty i w ten trójkąt jest wpisany okrąg. Wiadomo, że przyprostokątne trójkąta to są 9 i 12. To wiem. Chcę obliczyć obwód tego koła, no to musiałbym znać promień. Promień jest tu, promień jest tu, promień jest też tu. Ale promień mamy też w tym miejscu, tutaj jest R i tutaj też jest R. Na razie mamy tyle, to jest trochę za mało, żeby liczyć. Przydałaby nam się jeszcze długość tego odcinka, a to jest przeciwprostokątna. Nazwę to x-em. Tutaj mogę zadziałać twierdzeniem Pitagorasa. Będzie tak, że x do kwadratu to się będzie równać 12 do kwadratu plus 9 do kwadratu, a to jest 144 plus 81. Po dodaniu jest to 225, a zatem ten x to będzie pierwiastek z 225, czyli 15. Ten odcinek ma długość 15. Teraz musimy wykorzystać tą własność, o której mówiłem na początku filmu, a mianowicie to, że ten odcinek jest taki sam jak ten odcinek. Te dwa odcinki są takie same, tyle że na razie żadnego z nich nie znam. No ale tutaj na dole wiem, że cały ten odcinek ma 12 i jeśli ten odcinek nazwę sobie y, no to ten y plus r daje mi całą dwunastkę. Czyli jest tak, że y plus r równa się 12. Jeżeli przerzucę r na drugą stronę, to mi wyjdzie 12 minus r. I to jest ten odcinek, tak go zapisujemy. Ten odcinek ma długość 12 odjąć r i to znaczy, że w tym miejscu tak samo jest 12 odjąć r. To jest takie samo jak to, a jak spojrzymy tutaj w ten rejon, no to ten odcinek będzie taki sam jak ten. Ja go nazwę literą K, no to możemy sobie to przeliczyć. Takie K razem z tym R, jeśli dodamy K plus R, to dostajemy z tego tą dziewiątkę całą tutaj. A zatem ten odcinek K to będzie równy 9 odjąć R, jeśli przeniesiemy R na drugą stronę. Czyli wiem, że w tym miejscu ten odcinek K to jest 9 minus R. Tu jest 9 minus R i tutaj też jest 9 minus R. Teraz już ostatnia prosta, patrzymy tutaj u góry. Cały ten odcinek, który był równy 15, on jest podzielony na dwie części. Tu jest jedna część, która jest równa 12 minus R, a tu jest druga część, która jest równa 9 minus R. Te dwie części razem, jak je dodamy do siebie, to dostajemy z tego 15. Czyli piszemy tak, 12 minus R, ten kawałek, dodać 9 minus R, z tego razem musi wyjść 15. Te R sobie przeniosę na drugą stronę, a 15 przeniosę tutaj na lewo, czyli 12 zostawiam, 9 zostawiam, do tego 15 przeniesiona, czyli ujemna 15, a po tamtej stronie będzie jedno R dodatnie i drugie R dodatnie. Wyliczam, ile wyjdzie mi tutaj, tu będzie 12 i 9 to jest 21, minus 15 to jest 6, a R plus R to jest 2R.
Dzielę wszystko przez 2 i wychodzi, że r będzie równe 3. To jest promień mojego koła, a ja muszę obliczyć obwód tego koła, więc obwód 2πr to się równa i tutaj teraz w miejsce tego r wstawiamy trójkę, dostajemy 2pi pomnożone razy 3. Dwójka z trójką po pomnożeniu daje nam 6pi i to jest obwód tego koła wpisanego w trójkąt prostokątny. W podpunkcie B muszę obliczyć pole trójkąta prostokątnego, którego jedna z przyprostokątnych ma długość 5 i który jest opisany na okręgu o promieniu r równa się 2. Sytuacja jest taka, jest trójkąt prostokątny, jest koło, które jest wpisane w ten trójkąt i my wiemy, że promień tego koła jest równy 2, tutaj mam dwójki. Wiem, że jedna z przyprostokątnych ma długość 5, niech to będzie ta tutaj, to jest w sumie obojętne, gdzie sobie to napiszę. Jedna z przyprostokątnych jest równa 5. Mogę jeszcze sobie napisać, że tutaj są dwójki, bo tu w sumie wychodzi mi taki kwadrat. Tutaj mam dwójkę, tutaj mam dwójkę. No to wtedy mogę napisać, że ten odcinek to będzie 3, bo skoro całość to jest 5, tu jest dwójka, no to tutaj musi wyjść 3. Ten odcinek jest taki sam jak ten, zatem tutaj też mam trójkę. I tyle wiem, jeżeli chodzi o liczby, ale wiem jeszcze to, że na przykład ten odcinek i ten odcinek, one są takie same. Nie wiem, ile to jest, ale wiem, że to jest równe. W całym tym trójkącie ten odcinek na dole tutaj to będzie x plus 2. Ten odcinek, ta przeciwprostokątna, to będzie x plus 3. A ta przyprostokątna od samego początku wiadomo było, że ona jest równa 5. Korzystam w takim razie z twierdzenia Pitagorasa, zacznę sobie od przeciwprostokątnej, tu jest x plus 3 i to podnoszę do kwadratu, to się równa x plus 2 też do kwadratu, dodać 5 do kwadratu. To mam z twierdzenia Pitagorasa. Nie możemy przeoczyć tego, że tu będzie wzór skróconego mnożenia, wzór na kwadrat sumy. Ten wzór, on działa tak, że najpierw tego x podnoszę do kwadratu, czyli to jest x do kwadratu, potem daję ten znak plus, wymnażam sobie x razy 3, x razy 3 pomnożone to jest 3x, ale ja to muszę podwoić, bo we wzorze tutaj mamy 2ab, więc ja to podwajam, czyli będzie 6x i dalej jest jeszcze 3 do kwadratu podniesione, to jest 9. Tutaj ponownie jest wzór skróconego mnożenia i tak samo, najpierw x do kwadratu, znak stąd, czyli plus, mnożę x razy dwójkę, to są 2x, ale ja to muszę podwoić, to będą 4x. I jeszcze dwójka podniesiona do kwadratu to jest 4, dodać te 5 do kwadratu to jest 25. Tak wygląda moja równość teraz. Tu mam x kwadrat i tu mam x kwadrat, więc ja sobie je mogę po prostu wykreślić, bo one mi się tutaj zredukują. No i pogrupuję sobie x dam na lewą stronę, czyli 6x zostaje, 4x przenoszę, to jest minus 4x, a to się równa 4 plus 25 I jeszcze przeniesiona dziewiątka, ale z minusem. Z tego jest 2x, a tutaj mam 4 i 25 to jest 29, odjąć 9 to jest 20 i po podzieleniu przez 2 dostaję, że x będzie równy 10. Ten odcinek cały jest równy 10. Tu mam dziesiątkę, no to tutaj też mam dziesiątkę. No i mogę już teraz liczyć pole trójkąta. Pole trójkąta to jest 1 druga a razy h. Mogę liczyć to pole, ponieważ znam już podstawę i znam już wysokość. Podstawa to będzie cały ten odcinek na dole, a ten odcinek on się składa z dziesiątki i z dwójki, czyli ta podstawa cała ma 12, czyli to będzie 1 druga razy 12 razy wysokość, a wysokość tu będzie tutaj, czyli razy 5. 12 całych to jest 12 pierwszych i wtedy dwójka i dwunastka mi się skracają przez 2, tutaj będzie jedynka, tutaj będzie szóstka. Te wszystkie jedynki są nieistotne, mnoży się tylko 6 razy 5 i z tego wychodzi 30. To jest pole tego trójkąta. Do tej pory był trójkąt równoboczny, był trójkąt prostokątny, a teraz jeszcze trochę o dowolnych trójkątach, w które będą wpisywane okręgi. Czyli sytuacja jest taka, jest jakiś tam dowolny trójkąt, który ma boki A, B i C i w ten trójkąt jest wpisany okrąg o promieniu R. Tutaj jest taki wzór i tego wzoru już trzeba się nauczyć. Wzór na pole trójkąta, tego trójkąta opisanego, to jest taki A plus B plus C dzielone przez 2 i pomnożone razy promień tego okręgu wpisanego. Jeżeli ktoś ma kłopoty z uczeniem się na pamięć wzorów, to w tablicach na przykład maturalnych jest taki wzór, że pole trójkąta wpisanego to jest P razy R, przy czym to P to jest połowa obwodu. P to jest A plus B plus C dzielone przez 2. Te dwa wzory razem, jak je złożyć, to dostaje się ten wzór, no bo P razy R to jest ten ułamek pomnożone razy R. Więc mamy taki wzór, z tego wzoru będziemy korzystali. Skorzystamy na przykład w takim zadaniu, w którym trzeba obliczyć promień okręgu wpisanego w trójkąt prostokątny o przeciwprostokątnej 17 i jednej z przyprostokątnych równych 15. Czyli jest tak, przeciwprostokątna jest równa 17, jedna z przyprostokątnych, niech to będzie ta na dole, ona jest równa 15. I chcemy obliczyć promień tego okręgu. Obliczenie tego R to jest nasz cel. Żeby to zrobić, no to obliczymy sobie najpierw długość tego odcinka x. Ponieważ to jest trójkąt prostokątny, no to ja tego x sobie mogę obliczyć z twierdzenia Pitagorasa. To będzie tak, 17 do kwadratu, czyli przeciwprostokątna tutaj, to będzie ta piętnastka podniesiona do kwadratu, plus jeszcze x do kwadratu. 17 do kwadratu to jest 289, to się równa 15 do kwadratu to jest 225, plus x kwadrat. 225 przenoszę na drugą stronę.
Jak to odejmę, to z tego wychodzi 64, to jest x kwadrat, a zatem x będzie równy 8. Pierwiastek z 64, czyli ósemka. Tutaj jest 8. I jak popatrzymy na ten wzór, to w tym wzorze przydałoby się jeszcze znać pole tego trójkąta. Pole tego trójkąta też sobie mogę obliczyć, bo 15 jest podstawą, ósemka jest wysokością. W takim razie biorę wzór 1 druga a razy h. Do tego wzoru w miejsce litery a wstawiam podstawę, czyli 15 i w miejsce litery h wstawiam ósemkę. Ósemka to jest 8 pierwszych i wtedy dwójka z ósemką mi się skracają. Tutaj jest 1, tutaj jest 4. Zatem pole tego trójkąta to będzie tyle co 15 pomnożone razy 4, a to jest 60. I znam już pole tego trójkąta. Przechodzę w takim razie do tego wzoru. W tym wzorze zamiast pola trójkąta mogę już wstawić 60. Tutaj na dole będę miał ciągle dwójkę, a u góry dodaję wszystkie trzy boki tego trójkąta, czyli 17, 15 i ósemkę dodaję. I to jeszcze tutaj mnożę razy r. Na dole dwójka, a u góry 17 i 15 to jest 32 i jeszcze 8 to jest 40 pomnożone razy r. 40 i dwójkę mogę sobie skrócić przez 2, tu będzie 1, tu będzie 20, więc ostatecznie wychodzi mi 20 razy r. To wszystko dzielę przez 20 i wychodzi mi tutaj trójka, a tutaj mi wychodzi r, czyli obliczyłem promień tego okręgu. W podpunkcie A miałem jeszcze trójkąt prostokątny, ale teraz już nie mam ani trójkąta prostokątnego, ani też równobocznego. Muszę obliczyć promień okręgu wpisanego w trójkąt o bokach 16, 17 i 17. Będzie to trochę podobnie do poprzedniego przykładu. Wezmę, wykorzystam ten wzór. Znam już wszystkie trzy boki tego trójkąta, a chcę obliczyć ten promień, więc musiałbym znać jeszcze pole tego trójkąta. A rysunek w ogóle wygląda tak. Mam trójkąt. Ten trójkąt, skoro mamy tutaj dwie siedemnastki, to to jest trójkąt równoramienny, to będzie tutaj 17 i tutaj będzie 17, a na dole jest 16. I jak tutaj obliczyć pole tego trójkąta? No podstawę to ja bym miał, nie mam wysokości tego trójkąta. Ale to już mi wystarczy do mojego zadania, bo tak, trójkąt jest równoramienny, zatem ta szesnastka została podzielona na dwie ósemki. Tutaj mam 8 i tutaj mam 8. No i jak sobie popatrzę na ten trójkąt, tutaj mam wysokość, tutaj mam kąt prosty, mam ósemkę i siedemnastkę, zatem Pitagorasem załatwię sprawę. Pitagoras będzie działał tak, będzie 17 do kwadratu, to się równa 8 do kwadratu plus całe h do kwadratu. 17 do kwadratu to jest 289, 8 do kwadratu to jest 64, a h do kwadratu to jest h do kwadratu. Przeniosę to 64, będzie 289 odjąć 64 to się równa h kwadrat. Po odjęciu wychodzi mi tutaj 225, że to jest h kwadrat. Zatem h to będzie pierwiastek z 225, a to jest 15. Czyli znam całą wysokość tego trójkąta równoramiennego, mogę w takim razie policzyć pole tego trójkąta. Pole to jest 1 druga a razy h, czyli bierzemy 1 druga razy podstawa, czyli 16 i razy wysokość, a wysokość to nam wyszła 15. Tutaj 16 jest tak naprawdę u góry, więc z dwójką się może skrócić. Tutaj jest 1, tutaj jest 8. Zatem zostaje mi pomnożenie 8 razy 15, a to jest 120. Czyli mam tutaj pole trójkąta obliczone, tutaj pole trójkąta żeśmy obliczyli. Możemy w takim razie już przechodzić do tego wzoru. W tym wzorze zamiast pola trójkąta napiszemy 120. Dwójka będzie na dole, a u góry muszę dodać wszystkie boki tego trójkąta, czyli dwie siedemnastki i szesnastkę. A za kreską ułamkową jest jeszcze razy r. 17 i 17 to jest 34 i jeszcze 16 to będzie razem 50. 50 drugich razy r. To mi się tutaj skraca, zostaje jedynka i 25, czyli dostaję tutaj, że to jest 25r. Chcę obliczyć jedno r, więc dzielę wszystko przez 25. 25 tutaj na dole, 25 tutaj na dole. Tutaj te 25 się skracają i wychodzi mi, że r będzie się równało 120 dzielone przez 25. Ten ułamek się jeszcze skraca przez 5, na dole na pewno jest piątka, a u góry jakbyśmy 120 podzielili przez 5, to by wyszło 24. I to właśnie mieliśmy obliczyć promień tego okręgu wpisanego, on jest równy właśnie tyle. I ostatni podpunkt z tego zadania, musimy obliczyć promień okręgu wpisanego w trójkąt równoramienny o podstawie 14 i polu równym 168. Czyli mamy taki trójkąt równoramienny, w środku jest wpisany okrąg, znamy pole trójkąta, znamy podstawę tego trójkąta, tu jest 14, pole trójkąta jest równe 168, a trzeba obliczyć to R, promień trzeba obliczyć. Ja tutaj bym zachęcał do samodzielnego przeliczenia tego zadania, a dopiero potem sprawdzenia sobie z tego, co mi wyszło tutaj na filmie. Żeby móc obliczyć promień tego okręgu, muszę znać wszystkie boki tego trójkąta. Z tego wzoru skorzystam, z którego korzystałem przed chwilą, tylko muszę znać wszystkie boki. Na razie znam tylko jeden bok, 14 na dole, ale znam też pole tego trójkąta. Wysokość tego trójkąta mogę sobie policzyć właśnie dzięki temu, że znam podstawę na dole i znam pole tego trójkąta. Z wzoru P to się równa 1 druga A razy H. Skorzystam w ten sposób, że zamiast litery P oznaczającej pole wstawię liczbę 168, jedną drugą zostawiam, w miejsce litery A mogę wstawić liczbę 14, czyli razy 14 i jeszcze razy H. Dwójka i czternastka mi się skrócą, bo czternastka jest u góry, dwójka jest na dole. Z tej dwójki zostaje 1, z czternastki będzie 7.
I jak podzielę wszystko przez 7, to mi wyjdzie, że h jest równe 24. Czyli cały ten odcinek od góry do dołu to jest 24. Wiem, że tutaj jest 14, zatem połowa z tego, bo to jest trójkąt równoramienny, więc ta wysokość na dole dzieli mi to na połówki, tą czternastkę, tutaj będę miał 7. Mam też trójkąt prostokątny, więc mogę obliczyć, ile będzie w tym miejscu. Tutaj twierdzenie Pitagorasa mi sprawę załatwia. Będzie x do kwadratu to się równa 7 do kwadratu plus 24 do kwadratu. 7 do kwadratu to jest 49, 24 do kwadratu to jest 576. Dodaję 49 i 576, z tego jest 625. A zatem wyjdzie, że x będzie równy 25. Czyli tutaj mam 25 i tutaj mam 25. Biorę w takim razie ten mój wzór. Muszę obliczyć promień, ale całą resztę z tego wzoru to znam. Pole trójkąta znam. Pole trójkąta to było 168. A plus B plus C to jest suma wszystkich boków, czyli 25 i 25 to jest 50 i jeszcze 14 to jest 64. Pomnożone razy R. To się skraca, tu jest 1, tu jest 32, więc tutaj będę miał co? Będę miał 168, to się równa 32 razy R. Takie coś dostaję. Teraz trzeba podzielić jeszcze przez 32, tutaj będzie 32 na dole i tutaj też będzie 32 na dole, to się skróci i dostanę, że R będzie równe 168 32. A to jeszcze nie koniec, tutaj zauważam, że to się skraca przez 8. 32 przez 8 to będzie 4, a 168 dzielone przez 8 to będzie 21. I dalej to mi się już nie skróci, to jest wynik do przykładu C. I to już wszystko w tym odcinku. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.